Pomyśl o tym przez chwilę. Poranna kawa bez pośpiechu, brak budzika, a jedynym szefem, który do ciebie dzwoni, jest kelner z pytaniem, czy chcesz dolewkę. Brzmi jak utopia. Dla milionów ludzi to cel, który ma jedną magiczną nazwę: wolność finansowa. A dla nas, dla inwestorów dywidendowych, ta wolność ma jeszcze bardziej kuszący smak. To życie z samych dywidend. To nie jest loteria ani żadna spekulacja. To solidny, pasywny strumień gotówki płynący prosto na twoje konto, niezależnie od tego, czy akurat leżysz na plaży, czy uczysz się grać na ukulele. Pytanie, które zadaje sobie każdy z nas, to rozsądnie zarządza swoimi pieniędzmi i odkłada co miesiąc brzmi, ile trzeba zainwestować, by móc żyć z samych dywidend. Czy to milion, dwa miliony, a może mniej, a może więcej? W dzisiejszym wideo nie dam wam prostej odpowiedzi w stylu wystarczy trzy miliony złotych i gotowe. To byłoby zbyt proste i co gorsza nieprawdziwe. Prawda jest taka, że ta kwota jest inna dla każdego. Zależy od twoich marzeń, twoich potrzeb i co najważniejsze od twojej strategii. A teraz pomyśl o tym. Na świecie jest ogromna rzeka pieniędzy. Płynie ona nieustannie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Ty dzięki swojej pracy stoisz na jej brzegu i wyciągasz z niej pieniądze dla siebie. I to jest świetne. Ale my, jako świadomi inwestorzy, wiemy, że pieniądze muszą być w ruchu, bo do tego zostały stworzone. I tu pojawia się kluczowe pytanie. A co by było, gdybyś postawił obok siebie aktywa, które mogłyby dla ciebie wybierać z tej rzeki więcej pieniędzy i mogłyby pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę? Właśnie o tym jest ten film. O tym, jak wykorzystać kapitał, aby pracował dla ciebie, generując dochód pasywny w postaci dywidend. To jest droga do budowania majątku i bogactwa, która sprawia, że z roku na rok jesteś coraz bogatszy. To jest droga, która szanuje twój czas, nasz najcenniejszy zasób. Pamiętaj, pieniędzy będziesz mieć coraz więcej, a czasu coraz mniej. Lepiej więc wydawać pieniądze niż nasz czas. Mam na imię Tomek, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zainwestowałem ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych. I jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Zachęcam do zostawienia lajków pod wideo oraz do komentowania. Chętnie odpisuję na wasze komentarze, a przy okazji pomaga to zwiększać zasięgi moich filmów. Patronem kanału jest X T B, polski broker, któremu podoba się co robił i chętnie to wspiera. Sam osobiście korzystam z usług X T B od samego początku i cała moja polska część portfela jest właśnie na takim koncie prowadzona. Jeżeli potrzebujecie konta maklerskiego, to w opisie wideo znajduje się link afiliacyjny do strony brokera. Na początek zdefiniujmy cel. Zastanówmy się, ile pieniędzy tak naprawdę potrzebujesz, aby poczuć się wolny, bo to jest sedno całego planu. Zacznijmy od fundamentalnego pytania, które każdy rozsądny inwestor musi sobie zadać. Ile to jest żyć? Musimy wiedzieć, ile pieniędzy potrzebujemy miesięcznie, aby czuć się komfortowo. Przyjmijmy jako punkt wyjścia kwotę sześciu tysięcy złotych netto miesięcznie.
To jest poziom, który dla wielu w Polsce oznacza godne życie, pozwalające na pokrycie podstawowych kosztów, czynszu, rachunków, a nawet na drobne przyjemności, takie jak weekendowe wyjazdy czy hobby. To jest kwota, która dla nas, świadomych inwestorów, oznacza realną wolność od etatu i możliwość decydowania o własnym czasie. Roczne zapotrzebowanie to siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. I tu pojawia się pierwsza brutalna korekta, o której musimy pamiętać. Ta kwota musi być netto, czyli po opodatkowaniu. W Polsce podatek Belki, czyli podatek od zysków kapitałowych, wynosi dziewiętnaście procent. Aby otrzymać siedemdziesiąt dwa tysiące złotych netto, nasz portfel musi wygenerować około osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem złotych brutto. O tej różnicy często się zapomina, a ma ona kluczowe znaczenie. Jeżeli nie uwzględnisz podatku, twój portfel będzie musiał być o niemal siedemnaście tysięcy złotych rocznie bardziej wydajny niż zakładałeś. To jest pierwszy test rzeczywistości dla każdego, kto marzy o życiu z dywidend. Teraz przechodzimy do najważniejszego narzędzia, które pozwala nam obliczyć kapitał. Jest to słynna zasada czterech procent, tak zwane Safe Withdrawal Rate. Czym ona jest? To jest prosta reguła, która mówi, że jeżeli na emeryturze wypłacasz co roku nie więcej niż cztery procent wartości swojego portfela z korektą na inflację, to z dużym prawdopodobieństwem historycznie ponad dziewięćdziesiąt procent twój kapitał przetrwa trzydzieści lat. Zasada ta wywodzi się z badań Trinity Studies z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, które przeanalizowały historyczne dane z amerykańskiej giełdy. Zastosujmy to do naszych liczb. Jeżeli potrzebujesz siedemdziesiąt dwa tysiące złotych rocznie, a chcesz wypłacać cztery procent portfela, to potrzebny kapitał wynosi milion osiemset tysięcy złotych. To jest kwota, która ma nam zapewnić bezpieczne życie przez trzydzieści lat, uwzględniając inflację poprzez inwestycje w szeroki indeks, który inflację pokonuje w długim terminie. To jest punkt wyjścia dla każdego, kto myśli o wolności finansowej. Jednak tu pojawia się wyzwanie inwestora dywidendowego. My chcemy, aby te siedemdziesiąt dwa tysiące złotych pochodziło wyłącznie z dywidend, a nie ze sprzedaży części akcji. To wymaga bardziej konserwatywnego podejścia i często większego kapitału, ponieważ średnia stopa dywidendy na dojrzałych rynkach jak S and P pięćset jest historycznie niższa niż cztery procent. Obecnie oscyluje w około półtora do dwóch procent. Właśnie dlatego inwestor dywidendowy musi celować w wyższą stopę dywidendy lub większy kapitał początkowy. Pamiętajcie, że zasada czterech procent to tylko taki punkt odniesienia, ale jest to najlepszy punkt odniesienia, jaki mamy. Musimy pamiętać o inflacji. To ona sprawia, że sześć tysięcy złotych dzisiaj za dwadzieścia lat będzie warte znacznie mniej. Inflacja to cichy zabójca pasywnego dochodu. Średnia inflacja w Polsce w ostatnich dwudziestu latach to około trzy do czterech procent rocznie. Zobacz, co to oznacza w praktyce na przykładzie, który możecie rozbawić. Jeżeli średnia inflacja wyniesie trzy procent rocznie, to za dwadzieścia lat, aby kupić tę samą kawę, którą dziś kupisz za dziesięć złotych, będziesz musiał zapłacić osiemnaście złotych. A sześć tysięcy złotych dzisiaj za dwadzieścia lat będzie wymagało dziesięć tysięcy ośmiuset trzydziestu sześciu złotych, aby utrzymać tą samą siłę nabywczą. I mówimy tu tylko o trzyprocentowej inflacji w długim terminie. Dlatego nasz portfel musi generować nie tylko siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, ale musi też zwiększać tą kwotę co roku o stopę inflacji. To jest klucz do sukcesu inwestowania dywidendowego. Szukanie spółek, które zwiększają dywidendy szybciej niż inflacja. Inaczej mówiąc, musimy znaleźć spółki, które dają nam wzrost dywidendy, a nie tylko jej wysokość. To jest nasz jedyny sposób na wygranie z inflacją w długim terminie. Bez tego twój pasywny dochód będzie się kurczył z roku na rok. Wracając do naszej rzeki pieniędzy, inflacja to jak powolne zwiększanie koryta rzeki. Nawet jeśli twoje aktywa wyławiają stałą ilość wody, ta woda ma coraz mniejszą wartość, bo jest jej coraz więcej i coraz łatwiej zdobyć większą ilość tej wody. Musimy więc sprawić, aby twoje aktywa wyławiały coraz więcej, aby zrekompensować to. To jest inwestowanie w aktywa generujące dochód pasywny, który rośnie w czasie, co buduje twój majątek i bogactwo. Rynek amerykański to mekka dla inwestorów dywidendowych. To tutaj narodziły się pojęcia takie jak Dividend Aristocrats, czyli spółki podnoszące dywidendę przez co najmniej dwadzieścia pięć lat, i Dividend Kings, czyli spółki podnoszące dywidendę przez co najmniej pięćdziesiąt lat. To nie są puste tytuły. To firmy, które udowodniły, że potrafią przetrwać krachy, wojny, pandemie i kryzysy energetyczne, a mimo to co roku nagradzają swoich akcjonariuszy coraz wyższą dywidendą. Rynek ten charakteryzuje się niską stopą dywidendy. S and P pięćset oscyluje w około półtora do dwóch procent stopy dywidendy, ale również charakteryzuje się wysoką pewnością i regularnością wzrostu. Większość spółek wypłaca dywidendę kwartalnie, co zapewnia regularny przepływ gotówki, niemal jak comiesięczna pensja. Dzieje się tak dzięki dojrzałości kapitałowej, stabilności prawnej i kulturze korporacyjnej, która ceni powtarzalność i przewidywalność ponad wszystko. Weźmy za przykład Coca-Colę. Warren Buffett zainwestował w nią w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Od tego czasu jego dywidenda w stosunku do ceny zakupu, czyli tak zwany yield on cost, wzrosła do absurdalnych poziomów, ponieważ spółka co roku podnosi wypłatę dywidendy. Mówi się, że dziś z początkowej inwestycji, którą poczynił, dostaje rocznie w dywidendach więcej niż wynosiła jego pierwotna cena zakupu. To jest magia, której nie da żadna lokata. Aby spojrzeć na liczby, E T F na amerykańskie spółki dywidendowe, na przykład S T H D, ma stopę dywidendy w okolicach trzech i pół procent, ale historycznie podnosił ją o osiem do dziesięciu procent rocznie. To jest nasza tarcza przeciwko inflacji i nasz najlepszy przyjaciel w walce o wolność finansową. Pamiętaj, że inwestując w amerykańskich arystokratów, kupujesz nie tylko akcje, ale też kawałek historii żelaznej dyscypliny korporacyjnej. To właśnie ta dyscyplina jest warta wyższych wycen. To jest inwestowanie dla spokoju ducha, dla kogoś, kto ceni stabilność i bezpieczeństwo w długim terminie. Polska giełda papierów wartościowych G P W jest inna. Jest młodsza, bardziej zmienna, a dywidendy są często wyższe, ale mniej przewidywalne. Spółki na G P W często oferują wysokie stopy dywidend, nawet siedem do dziesięciu procent, ale wypłacają je zazwyczaj raz w roku, a kwota dywidendy jest często nieregularna. Dzieje się tak, ponieważ rynek jest bardziej cykliczny, a spółki są bardziej wrażliwe na lokalne warunki gospodarcze i polityczne. Brakuje nam królów dywidendy z pięćdziesięcioletnią historią wzrostu, Najdłuższa seria regularnych wypłat to około piętnaście do dwudziestu pięciu lat, na przykład Asseco Poland czy Dom Development. Zróbmy sobie porównanie. Wyobraźmy sobie portfel złożony ze spółek o średniej stopie dywidendy siedmiu procent, co jest realne na G P W. Aby osiągnąć osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem złotych brutto rocznie, potrzebny kapitał to milion dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Wniosek jest taki, że na G P W potrzebujemy mniej kapitału, bo milion dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych w stosunku do milion osiemset tysięcy złotych przy zasadzie czterech procent, ale musimy się liczyć z większym ryzykiem i brakiem gwarancji, że dywidenda utrzyma się na tym poziomie przez kolejne lata. Pamiętajcie, że wysoka stopa dywidendy w Polsce często jest jednorazowym strzałem lub wynika z koniunktury, a nie z żelaznej dyscypliny zarządu. Mimo to i na G P W można znaleźć perełki. Przykładem jest grupa Kęty S A. Spółka ta jest często podawana jako przykład polskiego arystokraty. Wypłaca dywidendę od ponad dwudziestu lat, a jej dywidenda wzrosła z jednej złotówki w dwa tysiące drugim roku do prawie czterdziestu dziewięciu złotych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Albo Neuca S A, która mimo niskiej stopy dywidendy w okolicach dwóch procent systematycznie ją podnosi po około dziesięć procent rocznie w długim terminie i zapowiada się, że to będzie nasz taki pierwszy rasowy dywidendowy arystokrata. To pokazuje, że nawet na G P W można znaleźć spółki, które nagradzają cierpliwość, ale trzeba je szukać ze świecą i analizować ich wyniki z chirurgiczną precyzją. Najrozsądniejszym podejściem jest dywersyfikacja. Polski rynek może dać wyższą stopę dywidendy na start, co jest kuszące, ale rynek amerykański zapewnia stabilność i wzrost, który pokona inflację w długim terminie. Idealny portfel łączy oba te światy. Nie bój się globalnego inwestowania. Dziś dzięki brokerom online i E T F-om inwestowanie w Coca-Colę, Microsoft czy Johnson and Johnson jest tak samo proste jak kupowanie akcji polskiego banku. To jest klucz do zrównoważenia ryzyka i maksymalizacji wzrostu. Pamiętaj, że rzeka pieniędzy płynie przez różne kraje. Jeśli postawisz swoje aktywa tylko w jednym miejscu, ryzykujesz, że lokalna susza wysuszy twój strumień dochodu. Dywersyfikacja geograficzna to jak postawienie wyławiaczy w różnych miejscach rzeki. To jest klucz do zrównoważenia ryzyka i maksymalizacji wzrostu. Pamiętaj, że dywersyfikacja to jedyny darmowy lunch w inwestowaniu. Wykorzystaj go mądrze. Albert Einstein miał podobno powiedzieć, że procent składany to ósmy cud świata. Dla inwestora dywidendowego to absolutna podstawa i klucz do osiągnięcia wolności finansowej. Procent składany działa tak, że zysk, czyli dywidenda, jest reinwestowany, a w kolejnym okresie generuje zysk nie tylko z początkowego kapitału, ale i z wcześniej zarobionych zysków. To jest efekt kuli śnieżnej, która toczy się coraz szybciej. W początkowej fazie budowania portfela reinwestowanie dywidend jest drugą najważniejszą rzeczą zaraz za kwotami, które oszczędzamy i inwestujemy. Twoje dywidendy kupują ci kolejne akcje, które z kolei wypłacają kolejne dywidendy. To jest samonapędzająca się, samonaprawiająca się maszyna, która pracuje dla ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest właśnie to, o czym mówimy. Im więcej aktywów w twoim majątku, tym więcej pieniędzy będzie przechodziło przez twoje ręce.
Każda kolejna dywidenda to kolejny wyławiacz postawiony na rzece pieniędzy. Spójrzmy na liczby. Załóżmy, że inwestujesz sto tysięcy złotych w spółkę o stopie dywidendy pięć procent. pięć tysięcy złotych dywidendy rocznie i reinwestujesz dywidendy przez dwadzieścia lat. Bez reinwestowania po dwudziestu latach masz sto tysięcy kapitału i sto tysięcy złotych z dywidend. Łącznie dwieście tysięcy złotych. Z reinwestowaniem przy założeniu wzrostu dywidendy o pięć procent rocznie twój kapitał może wzrosnąć do ponad trzystu tysięcy złotych, a roczna dywidenda będzie znacznie wyższa. Różnica jest kolosalna i rośnie wykładniczo. Im dłużej reinwestujesz, tym mniejszego kapitału potrzebujesz na start. Czas jest twoim sprzymierzeńcem, a procent składany twoim najlepszym pracownikiem. Pamiętaj, że każda reinwestowana dywidenda to kolejny żołnierz twojej armii pasywnego dochodu. Dla inwestora dywidendowego liczy się nie tylko stopa dywidendy, ale również jej wzrost. To jest nasz największy mechanizm obronny przed inflacją. Wzrost dywidendy to to, co pozwala utrzymać siłę nabywczą pasywnego dochodu. Spółka, która co roku podnosi dywidendę o osiem procent, jest lepsza niż spółka, która płaci dziesięć procent, ale jej dywidenda stoi w miejscu. Spółka o stopie trzech procent i wzroście dziesięć procent rocznie po dziesięciu latach będzie miała yield on cost, stopę dywidendy w stosunku do ceny zakupu na poziomie siedem i osiem dziesiątych procent. Spółka o stopie pięć procent i zerowym wzroście nadal będzie miała pięć procent. Różnica w długim terminie jest znacząca. Zróbmy to na przykład. Wyobraź sobie, że kupiłeś akcję McDonalda w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Wtedy dywidenda była śmiesznie niska. Dziś dzięki temu, że McDonald's podnosi dywidendę nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, twój yield on cost jest tak wysoki, że opłaca się to bardziej niż jakakolwiek inna inwestycja. To jest dowód na to, że wzrost dywidendy jest ważniejszy niż jej początkowa wartość. Szukaj firm, które mają historię i potencjał do corocznego podnoszenia wypłat. To jest znak zdrowego, rozwijającego się biznesu. Wzrost dywidendy to jak magiczny eliksir, który sprawia, że twoje pieniądze pracują ciężej niż ty i z roku na rok podkręcają tempo. Jako rozsądny inwestor, który stara się nie tracić swojego kapitału i go ochrania, musisz być świadomy pułapek. Nie każda wysoka dywidenda jest dobra. Jest to jeden z najczęstszych błędów początkujących. Spółka, która płaci piętnaście procent dywidendy, często jest w tarapatach. Wysoka stopa wynika ze spadku ceny akcji, a nie z hojności zarządu. Taka dywidenda jest często niezrównoważona i wkrótce zostanie obcięta. Lepiej mieć trzy procent od stabilnego giganta, który podnosi dywidendę, niż dziesięć procent od bankruta, który za rok ją obetnie. W Polsce spółki z sektora energetycznego lub bankowego, które oferowały bardzo wysokie dywidendy, często były zmuszane do ich obcięcia z powodu zmian regulacyjnych lub kryzysów. To jest moment, w którym inwestor dywidendowy musi być analitykiem i patrzeć na wskaźniki tak jak stopa wypłaty dywidendy, czyli ile procent wygenerowanego zysku firma wypłaciła w formie dywidendy. Jeżeli spółka wypłaca sto pięćdziesiąt procent zysku, to jest to sygnał alarmowy, bo jak długo można wypłacać w formie dywidendy więcej niż się zarabia? To jest pułapka wysokiej stopy dywidendy, a jej uniknięcie to podstawa długoterminowego sukcesu. Zawsze zadaj sobie pytanie, dlaczego ta stopa dywidendy jest tak wysoka? Odpowiedź rzadko jest pozytywna, ale do brzegu. Ile w końcu musimy zainwestować, aby żyć z tych dywidend. Jeśli masz przed sobą dwadzieścia trzydzieści lat inwestowania, to raczej twój portfel powinien być nastawiony na wzrost dywidendy, a nie na jej wysokość. To jest strategia młodych, agresywny wzrost dywidendy. Mówimy tu o inwestowaniu w spółki, które mają niższe stopy dywidendy, na przykład jeden do dwóch procent, ale dynamicznie rozwijają się i co roku znacząco podnoszą wypłaty. Oczywiście równoznaczne to jest z tym, że firma dynamicznie zwiększa swoje zyski, co wpływa pozytywnie na cenę ich akcji. Dlaczego? Ponieważ czas działa na twoją korzyść. Mała dywidenda dzisiaj, dzięki procentowi składanemu i wzrostowi, za dwadzieścia lat stanie się ogromną dywidendą w stosunku do ceny zakupu. Pomyśl o tym jak o sadzeniu nasion. Na początku nie widać nic, ale z czasem wyrośnie z nich potężny las. Przykładem są E T F-y na S and P pięćset lub E T F-y wzrostowe, które mają niewielką dywidendę, ale generują wysokie stopy zwrotu z kapitału. W tej strategii liczy się nie to, ile dostaniesz dzisiaj, ale to, ile będziesz dostawał za dziesięć lub dwadzieścia lat. To jest esencja długoterminowego inwestowania dywidendowego. To jest strategia, która z czasem zmienia skromne tysiąc złotych z dywidend rocznie w dziesięć tysięcy złotych bez konieczności dokładania kapitału. Jeśli jesteś bliżej celu, na przykład pięćdziesiąt lat, strategia powinna być bardziej konserwatywna. To jest strategia dojrzałych, stabilnych i wysokich dywidend. Skupiamy się wtedy na spółkach o ugruntowanej pozycji, które oferują wyższą, stabilną stopę dywidendy, na przykład cztery do sześciu procent stopy dywidendy i mają udokumentowaną historię przetrwania kryzysów. To jest jak przejście z szybkiego, ale niestabilnego sportowego samochodu na solidny, niezawodny czołg. Mniejszy potencjał wzrostu, ale większa pewność dochodu. W tej strategii sprawdzają się rejty, które z definicji muszą wypłacać większość zysku w formie dywidend lub spółki użyteczności publicznej, jak energetyka czy woda, które są mniej wrażliwe na cykle koniunkturalne, ponieważ ludzie zawsze będą potrzebować prądu i wody. W tej fazie życia inwestora najważniejsza jest ochrona kapitału i maksymalizacja bieżącego dochodu. To jest strategia dla tych, którzy chcą spać spokojnie i wiedzieć, że ich dochód jest bezpieczny. Wróćmy do naszego celu. siedemdziesiąt dwa tysiące złotych netto, czyli osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem złotych brutto rocznie. Najpierw opcja dla odważnych i tych, którzy potrafią aktywnie zarządzać portfelem. Zakładamy tu roczną dywidendę brutto na poziomie osiemdziesięciu ośmiu tysięcy osiemset osiemdziesięciu ośmiu złotych i wysoką stopę dywidendy siedem procent, co jest realne na G P W, ale obarczone znacznym ryzykiem. Potrzebny kapitał to milion i dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych, to najszybsza droga do celu, ale wymaga agresywnego zarządzania i ciągłego monitorowania, czy spółki nie obetną dywidendy. Największe wyzwanie to utrzymanie siły nabywczej. Przy trzyprocentowej inflacji dywidenda musi rosnąć o co najmniej trzy procent rocznie. Jeżeli spółka nie będzie jej podnosić, za dziesięć lat będziesz po prostu biedniejszy. Ta strategia jest jak jazda sportowym samochodem, szybka, ale wymaga stałej uwagi i precyzji. Drugi scenariusz dla większości rozsądnych inwestorów, którzy szukają złotego środka pomiędzy zyskiem a bezpieczeństwem. Zakładamy stopę dywidendy na poziomie pięciu procent, co jest osiągalne przy dywersyfikacji na rynkach wschodzących i dojrzałych z naciskiem na spółki o stabilnym wzroście dywidendy.
Potrzebny kapitał to około milion i siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Ten scenariusz jest bardziej realistyczny i bezpieczny. Wymaga większego kapitału początkowego, ale daje większy spokój ducha. Spółki o pięcioprocentowej stopie dywidendy mają zazwyczaj niższą stopę wypłaty dywidendy, co daje im bufor bezpieczeństwa na wypadek kryzysu. To jest strategia, która pozwala Ci spać spokojnie, wiedząc, że Twoje aktywa pracują dla Ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę. I ostatni scenariusz dla tych, którzy cenią sobie przede wszystkim bezpieczeństwo i stabilność wzrostu. Zakładamy stopę dywidendy na poziomie trzy i pół procent. To jest charakterystyczne dla amerykańskich arystokratów dywidendowych lub dobrze zdywersyfikowanych E T F. Potrzebny kapitał to około dwa i pół miliona złotych. To jest największy kapitał, ale też najbezpieczniejszy. W tej strategii lwią częścią Twojego dochodu pasywnego stanowi wzrost dywidendy, który historycznie przewyższał inflację. To jest strategia, która buduje Twoje bogactwo w najbezpieczniejszy sposób, chroniąc Twój kapitał. Jak widzicie, kwota, którą potrzebowalibyśmy zainwestować dzisiaj, aby żyć z dywidend, waha się od miliona i dwustu siedemdziesięciu tysięcy złotych do dwóch i pół miliona złotych. Twoja droga do wolności finansowej zależy od Twojej tolerancji na ryzyko. No i czasu, bo w sumie póki tego nie zainwestujesz, to czas i inflacja działają na Twoją niekorzyść. Za rok te kwoty będziesz musiał powiększyć o inflację, także będą one z roku na rok coraz większe. Wiemy, ile potrzebujemy. Teraz jeszcze dwa elementy, które pomogą nam osiągnąć nasze cele finansowe szybciej i mądrzej. Jako rozsądny inwestor, który systematycznie generuje oszczędności, musisz maksymalnie wykorzystać dostępne narzędzia. W Polsce konta I K E i I K Z E największy sprzymierzeniec w inwestowaniu dywidendowym, ponieważ pozwalają na legalne ominięcie podatku Belki od zysków kapitałowych. Pamiętacie, jak mieliśmy doliczyć dziewiętnaście procent podatku do naszego celu? Inwestując w I K E i I K Z E możesz to pominąć. W scenariuszu drugim pięć procent stopy dywidendy zamiast milion i siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych potrzebujesz milion i czterysta czterdzieści tysięcy złotych. To jest o ponad trzysta czterdzieści tysięcy złotych mniej kapitału. To jest klucz do szybszego osiągnięcia celu. Więc I K E i I K Z E warto wziąć pod uwagę w swojej strategii inwestycyjnej. Druga kwestia to nasze przekonanie, czyli czas jest naszym najcenniejszym zasobem. Im wcześniej zaczniesz, tym mniej kapitału musisz wpłacić. Zróbmy sobie jakieś porównanie. Inwestor A zaczyna w wieku dwudziestu pięciu lat, wpłaca pięćset złotych miesięcznie przez czterdzieści lat, czyli łącznie wpłaci dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Inwestor B zaczyna w wieku trzydziestu pięciu lat, dziesięć lat później wpłaca tysiąc złotych miesięcznie przez trzydzieści lat, czyli łącznie wpłaci trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Przy założeniu ośmiu procent średniego zwrotu rocznie, inwestor A, który wpłacił mniej, będzie miał na koniec więcej kapitału, ponieważ jego pieniądze miały więcej czasu na wykonanie pracy. I to jest sedno wolności finansowej. To cel, który wymaga czasu, skutecznego działania, inwestowania, a przede wszystkim odpowiedniej ilości wykonanej pracy i odpowiedniej ilości zainwestowanego kapitału.
Ale im wcześniej zaczniesz, tym więcej pracy będzie mógł wykonać twój kapitał. A jak masz na przykład trzydzieści pięć lat, jak ja, to zostało nam już się poddać, bo za późno zaczynamy? Nie, musisz zacząć dzisiaj. Lepiej rozpocząć inwestowanie w wieku trzydziestu pięciu lat niż w wieku czterdziestu lat, albo wcale. Początkowe pytanie brzmiało, ile trzeba zainwestować, by móc żyć z samej dywidend? Odpowiedź jak to w finansach nie jest prosta, ale jest konkretna. Od miliona dwustu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy do dwóch i pół miliona złotych. W zależności od twojej tolerancji na ryzyko i wybranej strategii. Oczywiście mówimy tutaj o życiu za sześć tysięcy złotych miesięcznie. Jak potrzebujecie mniej lub więcej kapitału, to te widełki cenowe będą się zmieniały. Pamiętaj, że to nie jest tylko ostateczna kwota, to jest droga. Droga, która wymaga dyscypliny, regularne wpłaty, cierpliwości, czekania aż procent składany zacznie działać i wiedzy, unikanie pułapek wysokiej dywidendy. A wracając do naszej rzeki pieniędzy, im więcej aktywów w twoim majątku, tym więcej pieniędzy będzie przechodziło przez twoje ręce. Twoim zadaniem jest postawienie w tej rzece jak największej ilości żołnierzy, solidnych, niezawodnych wyławiaczy, twoich aktywów generujących dochód pasywny. Wolność finansowa nie jest mitem. Jest to cel, który możesz osiągnąć, jeśli podejdziesz do niego metodycznie i z cierpliwością. I pamiętaj, inwestuj mądrze, a dywidendy same się o ciebie zatroszczą. Te kwoty wydają wam się duże, małe, realne, nierealne. Wiecie, nikt chyba z nas nie inwestuje od razu kilku milionów, tylko raczej pracujemy, oszczędzamy i systematycznie dorzucamy kapitał, a czas w takim scenariuszu działa na naszą korzyść. Ale może kiedyś trafi nam się jakaś szóstka w lotka i magiczny milion, który będziemy mogli na raz zainwestować. Ja co prawda nie gram w lotto, ale ostatnio się zastanawiałem, co bym zainwestował milion złotych, jakbym wygrał. Całkiem fajne wideo mi z tego wyszło. Jak go jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do nadrobienia. Zaraz wyświetli wam się na ekranie. Swoją drogą milion złotych już nie ma takiej wartości jak kiedyś. Bardzo szybko i łatwo na papierze go rozdysponowałem. I jeszcze klasycznie na koniec róż z waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw najlepszy komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.